Wzywałeś mnie, lordzie Hagenie?
Tak, Bezi. Słyszałem od szeregowego Kowalskiego o waszej akcji. Razem z kapitanem MacTavishem odbiliście zamek Geronda. Godne pochwały. Oby było więcej takich jak wy w armii.
Jakie masz dla mnie rozkazy?
Na razie żadne. Uzupełnimy zapasy, potem wyruszymy do Arganii.
Przyjąłem do wiadomości. Trudno uwierzyć, że to już po raz ostatni przechadzam się między miastem a górniczą doliną. Zaraz, co tam się dzieje?
Pomocy.
Ej, stare moherowe grzyby! Nie wstyd wam bić dziewczynę?
Stul pysk gówniarzu, ale ta dzisiejsza młodzież jest niewychowana.
Jak jeszcze raz powiesz Berecie coś o młodzieży, to jebnę ci headshota. Wsłuchaj się we własne słownictwo, Berecie. I skąd młodzież ma brać przykład? I wy śmiecie wymagać od nas.
Kultury i szacunku do osób starszych, gówniarzu.
Hehe, podobają mi się takie riposty na moherów.
Na szacunek trzeba sobie zapracować, a swoją postawą pokazujecie, że nie da się was szanować.
Dość tego gówniarzu, zabić niewiernych, za ojca Tadeusza.
If he thinks we're trying to assassinate him, I think we really ought to go ahead and do it. It's a whole lot cheaper than starting a war.
Enemy down.
Okay, let's go.
Enemy sighted.
It's a whole lot cheaper than starting a war.
Dzięki nieznajomy, już myślałem, że moherowe berety zedrą mnie żywcem ze skóry. Kim jesteś? Zaraz. Słyszałam o tobie. To ty jesteś tym bezimiennym?
Dokładnie. Widziałem cię w Górniczej Dolinie pod zamkiem Garonda 1,5 miesiąca temu. Co tam robiłaś i czemu wtedy cię nie atakowali?
Nieważne. Jestem Natalia. Szukam takiego superbohatera jak ty.
Do czego ci jestem potrzebny?
Mam pewien plan, odkryjesz go jak będziesz. No, będziesz ze mną.
Do rzeczy i lepiej mów prawdę, zanim napadnie mnie kaprys dokończenia tego, w czym przeszkodziłem moherom.
Przekonasz się w swoim czasie.
Podejrzana dziewczyna. Wtedy swobodnie przechodziła obok orków, a dzisiaj ją napadły. O co tu kaman? Dobra, niech ci będzie. Zgadzam się.
Tu ponoć mieszka najlepsza czarodziejka w tych okolicach.
Kim jesteś nieznajomy i czego chcesz? Lepiej mów prawdę.
Jestem kapitan MacTavish. Poszukuję pomocy czarodziejki.
Wygląda na to, że trafiłeś pod właściwy adres, kapitanie.
Mów mi po prostu Soap. A, potrzebujemy pomocy czarodziejki, bo mój kolega, chyba, zadał się z dziwną dziewczyną, którą widzieliśmy 1,5 miesiąca temu.
Chodzi o Erunywanę?
Kogo?
Runywane. Wysłano mnie tutaj, by ją obserwować. Co mamy z nią zrobić?
Zneutralizować ją, zanim Bezi się w niej zabuja do szaleństwa. To ona?
Tak soap.
Za co w ogóle jest poszukiwana?
Bo wagaruje jest puszczalska. Zakradnij się od tyłu i ją obezwładnij.
Jesteś aresztowana. Za wagary i dawanie dupy pod Biedronką.
Puszczaj psie, co za absurdalne zarzuty. Ale prawdziwe. Nie wyjdziesz już z pierdla do końca życia. Kruzi i Rauri cię dojadą, wiedźmo. Zobaczymy.
Jeśli odurzyłaś Bezia jakimś zielskiem, to możesz sobie wybrać kwaterę na cmentarzu. Witaj, nieznajomy. Widziałeś Bezia?
Bezi udał się do wieży Xardasa.
Xardasa? Tego nekrofila?
Tak, tego nekrofila. Dobrze usłyszałeś, nieznajomy.
Musimy się wrócić do Górniczej Doliny.
Nie, ma swoją wieżę niedaleko stąd.
Dobrze, udamy się tam.
Xardas. Muszę uzupełnić zapasy do akcji na zamku Garonda. Chcę odbić dziewczynę. Policja ją aresztowała.
Śmiało, możesz tu pozostać. A możesz mi zdradzić, kim jest ta dziewczyna?
Nie.
Dobra, ale i tak, mam dla ciebie kilka przydatnych itemów i kilka towarów egzotycznych.
Towarów egzotycznych?
Czar likwidacji, szał Beliara i zupełnie nowe prototypowe zaklęcie.
Prototypowe?
Zew preci. Uważaj z tym czarem, bo nie zajebiście wykurwisty w chuj. Jak liczny jest garnizon na zamku?
Około 30 funkcjonariuszy straży więziennej i wrzut pedał.
Rzut? Konieczny też będzie zwój kastracji pedała.